Lutel prosi widza o zostawienie łapki w górę. Widz.
Ale co mnie to gówno obchodzi?
Dzień dobry moi drodzy, witam was ponownie w twierdzy. Dzisiaj zobaczycie trzy różne mapy, a właściwie trzy zamki przygotowane przez moich widzów. W tym filmie moim zadaniem jest obrona każdego zamku przez godzinę, natomiast atakującymi będą moi widzowie. Na koniec każdej walki wystawię ocenę danej warowni. Oczywiście idealnie by było, gdybym wytrzymał przez godzinę w każdym zamku. Zanim zaczniemy omawiać te mapy, muszę tylko wspomnieć, że dwie z trzech map, które podesłali mi moi widzowie, zostały lekko przerobione przez mojego wiernego asystenta, towarzysza. Głównie po to, żeby zapewnić lepszy balans w trybie multiplayer i ustawić odpowiedni kolor lorda broniącego się w zamku. A trzecia mapa, cóż, została w całości wykonana przez towarzysza, ale po kolei. Zaczniemy od mapy, gdzie moim zadaniem będzie obrona zamku otoczonego bagnami. Jak opisuje tę mapę sam autor, ten stary krater uderzeniowy już dawno zamienił się w zdradliwe bagna, a na samej asteroidzie, która zapewnia naturalne surowce, wzniesiono twierdzę nie do zdobycia. Czy aby na pewno? Zaraz się przekonamy. Tak jak mówiłem, każdy zamek atakować będą moi widzowie.
Dzień dobry.
Zasady są proste. Ustawiamy autozapis co dwadzieścia minut. Pierwszy autozapis oznacza koniec umownego czasu pokoju. Następnie moi widzowie mają godzinę na to, aby mnie pokonać. Pierwsza mapa o tajemniczej nazwie Morowa siedemnaście zawiera pusty zamek na samym środku. Jedynie skład zapasów został przesunięty do tej dolnej części. Cała gospodarka musi więc zostać zbudowana od podstaw przez obrońcę. Oczywiście, jak to w przypadku zamków, miejsca nie ma tu za dużo i to będzie mój główny problem. A co do atakujących? Są oni rozmieszczeni w czterech rogach mapy, gdzie mają zdecydowanie więcej miejsca na rozwój. W każdym razie, gdy rozpoczęła się rozgrywka, szybko zdałem sobie sprawę, że nie ma tu na nic miejsca. O ile na zewnątrz było trochę drzew dla moich drwali, tak w środku musiałem się nagłowić, żeby upchać wszystkie potrzebne budynki. To popularność mi spada. No tak się dzieje, gdy pracownicy muszą czekać na dostawy pszenicy z farm ustawionych z dala od składu zapasów. Jednak gdy sytuacja się ustabilizowała, mogłem zająć się produkcją broni. Plan był dość prosty. Miałem robić dużo kuszników. Na tych włóczników zdecydowanie się przydadzą. Tyle dobrego, że okoliczne bagna miały miejsce na odkrywki smoły, więc mogłem być pewien, że zrobię do obrony dużo smolnych rowów. Do tego dorzuciłem jeszcze kocioł z wrzącym olejem. A później zabrałem się za stawianie dodatkowych murów, żeby wrogowie tak łatwo się nie przedarli. I na wszelki wypadek zrobiłem smolne rowy między budynkami wewnątrz zamku jako formę ostatecznej obrony. Oczywiście musiałem dorzucić koksowniki gdzie tylko się da. I jako naczelny cheater zacząłem robić drabiniarzy, żeby zdobyć dodatkowe złoto z maksymalnych podatków. W pewnym momencie odkryłem też ciekawy sposób na specjalne wieże, które wydawały się dość wysokie. Niespodziewanie pojawił się autozapis, co oznaczało rozpoczęcie bitwy. Macie godzinę, rozumiecie słowo godzina? Ja tylko ostrzegam, mam smolne rowy i nie zawaham się ich użyć. Niestety zaczęło się od chamskiego niszczenia gospodarki za pomocą rycerzy. W kierunku mojego zamku zaczęły zmierzać wieże oblężnicze. Ustaliliśmy przed walką, że nie będziemy robić ruchomych tarcz, katapult i trebuszy.
W teorii miało mi to pomóc w obronie, ale ten spam wież oblężniczych też był niebezpieczny. Szczególnie, że do mojego zamku zmierzała prawdziwa armia szczura, która zaczynała powoli wchodzić na moje mury, więc musiałem bronić się za pomocą kopaczy, co było dość dużą desperacją z mojej strony. Jedyne, co mi pozostało, to wylać wrzący olej, żeby trochę przegonić tych włóczników. Ale tarany biły już bramę, która szybko padła i z tej strony był duży problem. Ale ten taran z krechą życia to mógłby nie chodzić tam po moich terenach. Na szczęście długo nie pożył. Robiło się gorąco, bo pod zamek podchodziły kolejne armie, chociaż zanosiło się, że ci włócznicy poradzą sobie sami. Na szczęście wieże oblężnicze nie dawały dostępu na te wewnętrzne mury, więc żółty gracz musiał się wycofać. W zamku zrobiło się jakieś zebranie i moi kusznicy nie nadążali ze strzelaniem we wszystkich. A tu jeszcze dojechały kolejne wieże oblężnicze. Właściwie nie było sensu już dłużej czekać, więc podpaliłem swoją gospodarkę, żeby pozbyć się jak największej liczby wrogów.
Na mury!
Niestety druga brama powoli traciła kuszników i nie miałem za bardzo kim bronić swojego lorda. Pozostało mi już tylko usunąć drabiniarzy, ustawić maksymalne podatki i czekać na jakiś cud, którego dokonać mieli moi kopacze. W końcu wrogowie ruszyli na bramę, którą dzielnie pilnowali kopacze. W zasadzie nie trzeba było czekać na zniszczenie bramy, bo lord został ostrzelany przez kuszników siedzących na murach. Przez co to oblężenie skończyło się moją porażką już po sześciu minutach, co stanowiło swoisty rekord. Co prawda próbowaliśmy jeszcze grać na zasadzie, że moi wrogowie nie mogą robić jednostek strzelających, ale w sumie to wiele nie zmieniło. Skończyło się na tym, że przez mój zamek przeszły wielkie fale pikinierów, które zmiotły mnie w bardzo szybkim tempie. W taki sposób doszliśmy do momentu, w którym muszę ocenić ten zamek. Przyznaję, że jest ładnie wykonany. Oczywiście teraz patrzycie na wersję oryginalną, a nie to, na czym graliśmy, więc lekka różnica może być widoczna, bo jak mówiłem, towarzysz trochę przerobił mury w kilku miejscach. Twórca oryginału posługiwał się podnoszeniem terenu. Zostawił też ewidentnie miejsce na zbudowanie dodatkowych wież, które ładnie się komponują. Niestety, gdybym miał odpowiedzieć na pytanie, czy zamek jest praktyczny, to raczej kierowałbym się ku negatywnej ocenie. Jest tu po prostu za mało miejsca na stworzenie dobrej gospodarki, a bez tego ciężko obronić się przed atakami z czterech stron. Szczególnie, że gracze, którzy atakują, mają na swoich terenach bardzo dużo żelaza i kamienia. Poza tym zamek jest na wzgórzu, więc o fosie można pomarzyć. A dość niewielki teren poza zamkiem, bo praktycznie wszędzie jest bagno, też nie pozwala na jakieś dodatkowe formy obrony w postaci smolnych rowów. Wszystko sprowadza się do obrony wewnątrz murów, ale to oznacza brak gospodarki, czyli powolną śmierć. Jednak jeśli mam wystawić ocenę w skali od jednego do dziesięciu punktów, to uważam, że ten zamek zasługuje na pięć punktów. Tym samym możemy przejść do drugiej mapy, która polega na obronie Zamku Wilka. Nie przesłyszeliście się. Jeden z moich widzów dał radę zedytować mapę znaną z kampanii i dorzucił trzy siedziby, aby trzech graczy mogło atakować ten zamek w trybie multiplayer.
Czyli jest to dokładnie ta sama warownia, którą oblegaliście już pewnie tysiąc razy. A teraz mi przyszło się w niej bronić. Ta mapa również została lekko przerobiona przez towarzysza, chociaż w sumie uważam, że to był błąd. Widz, który zedytował tę oryginalną mapę z kampanii, po prostu dodał każdemu graczowi trochę surowców jednego typu. Czyli jeden lord dostał kamień, drugi żelazo, a trzeci nic. W sensie bagno, ale bez ropy, więc o smole można pomarzyć. Natomiast towarzysz dał każdemu graczowi trochę kamienia i żelaza, a także powiększył teren po lewej stronie, żeby ten gracz miał w ogóle miejsce na rozbudowę. Ale również nie ruszył bagna, więc zabiera tylko miejsce. W każdym razie, zamek Wilka nie został ruszony. To dokładnie to samo, co znacie z kampanii. Czyli w sumie tragiczna warownia, w której nie ma na nic miejsca. Ale do tego przejdziemy za chwilę.
Z tego miejsca, Lutelu, chciałem ci złożyć najszczersze kondolencje, że bronisz tego zamku, bo ja widziałem, co tam się dzieje. Widziałem.
Tym razem moimi przeciwnikami będą towarzysz, husarz i Murasaki.
Spichlerz jest zapełniony.
Ledwo zacząłem i już nie musiałem martwić się o jedzenie. Wypadało powiększyć spichlerz. Niestety, mimo że zaczynałem z jednostkami, nie miałem żadnych balist, więc na pewno na to będę musiał zmarnować złoto. A co gorsza, w tej dolnej części nie miałem za dużo miejsca na farmy. Tyle dobrego, że mogłem robić tu fosę, a to zawsze jest jakaś dodatkowa obrona. Więc zrobiłem jeszcze włóczników, żeby tę fosę zakopać.
Potrzeba nam nowych rekrutów, sir.
W ogóle, jaki jest sens tych warsztatów na samym dole zamku? Spierdzielajcie stąd. Czasami trzeba tak ostro. Oczywiście na wielką produkcję surowców nie mogłem liczyć, bo dało się tu postawić aż jeden kamieniołom. A co do warsztatów? Chyba każdy normalny człowiek wie, że je trzeba budować przy składzie zapasów, prawda?
Kmieci jest
Póki mieliśmy umowny czas pokoju, robiłem fosę gdzie tylko się dało, bo patrząc na gospodarkę moich wrogów, wiedziałem, że zaleje mnie fala żołnierzy. I przyszedł też ten czas, w którym musiałem zmarnować złoto na balisty. Biorąc pod uwagę, jak smutna była sytuacja w moim zamku, postawiłem jeszcze karczmę, żeby jakkolwiek uratować popularność i dalej pobierać podatki.
Ludzie bardzo ciebie cenią.
Zrobiłem też pierwszych kuszników, których mogłem wysłać na sam dół. I znów robiłem jedyną słuszną rzecz, czyli smolnerowy. A skoro było tu trochę drzew, chciałem wypróbować taktykę ze spaleniem lasu. W międzyczasie cały czas zwiększałem produkcję broni. I być może usunąłem jedną oryginalną wieżę, żeby zrobić więcej miejsca na farmy. Zebrało mi się też na przedwczesną ocenę. Trochę beznadzieja ta mapa. Można powiedzieć, że w akcie desperacji postanowiłem odciąć od reszty mapy jednego z wrogów za pomocą fosy. W tej rozgrywce dozwolone były ruchome tarcze, więc spamowałem nimi na potęgę, słuchając w kółko jednego zdania.
Oblężniczy. Buduję sprzęt oblężniczy. Buduję sprzęt oblężniczy. Buduję sprzęt oblężniczy.
Niestety przeciwnicy nie próżnowali i szykowali ogromne armie.
Oblężniczy.
Być może taka gruba fosa przydałaby się w każdym miejscu. Na pewno nie zaszkodziły tu smolnerowy, które, przynajmniej na to liczyłem, może mogłyby rozprowadzić ogień aż do wioski wroga. W innych miejscach więcej ognia też nie zaszkodzi. A co do klatek z psami wewnątrz zamku, uznałem, że bezpiecznie jest je usunąć. Potrzebowałem też trochę pikinierów do obrony.
Potrzeba nam nowych...
Szczególnie, że skończył się już umowny czas pokoju. Dobra, macie godzinę. Klepcie mnie, bijcie mnie, mordujcie mnie, róbcie ze mną, co wam się tylko żywnie podoba. W pierwszej kolejności rzucił się na mnie żółty gracz, ten najbardziej odcięty, na którego przyszykowałem pułapkę.
Jesteśmy atakowani. Pozycja tarczy jest korygowana.
Ale miałem niewielki problem z odpaleniem smolnych rowów i większość armii sobie spokojnie przeszła.
Ruszamy natychmiast. Wyruszamy.
Ej, tu w ogóle przejście masz, <laughs> Murasaki. No, jak widać, nawet fosy nie potrafię dobrze zrobić.
Przynajmniej w końcu odpaliłem te smolne rowy, ale słabo podpalił się ten las i w sumie za wiele jednostek nie udało się usmażyć. Na biegnących pałkarzy wypuściłem wszystkie psy z lewej strony, licząc na to, że cokolwiek zrobią. Ale się przeliczyłem. Najgorsze, że inni gracze zaczęli mnie otaczać z różnych stron i sytuacja robiła się nieciekawa. Co prawda po lewej stronie zostało już niewielu pałkarzy, których starałem się szybko pozbyć, jednak problem dalej stanowili kusznicy. W końcu zamek wilka zaatakował szczur, a dokładniej wielka armia włóczników, więc wypadało ich spalić. Chociaż nie sądziłem, że te drugie smolne rowy też się podpalą. Do boju musieli wyruszyć pikinierzy. Niestety pod zamek podchodził kolejny gracz, więc robiłem jeszcze więcej smolnych rowów. I dzielnie odpierałem coraz większe ataki włóczników. Nawet pikinierzy się do tego przydali, bo wyszli z zamku i zaczęli eliminować swoich gorszych braci. A gdy pomarańczowy zbliżył się za bardzo do zamku, zrozumiał dobitnie swój błąd, bo tu akurat ogień idealnie się rozprzestrzenił. Tak, kocham palić ludzi, skąd wiedzieliście? Niestety po zakopaniu fosy z prawej strony towarzysz wykorzystał moją taktykę ze speedruna, czyli postawił w tym miejscu wieżę oblężniczą.
Działa, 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 działa.
Co powoduje, że jednostki mogą wchodzić na to wzgórze, więc w panice robiłem coraz więcej murów, żeby zablokować to przejście. O nie, tu jeszcze weszli! I w tym samym czasie inny wróg zajął dolną bramę. Pozostało mi już tylko podpalanie smolnych rowów, co zaczynało mi coraz lepiej wychodzić. Słuchanie krzyków palących się ludzi to mój nowy fetysz. W końcu wrogowie dostali się do mojej głównej części, więc zostałem zmuszony do odpalenia ostatecznej obrony. Chociaż wrodzy żołnierze w większości ominęli tę pułapkę, ale ogień dość szybko się rozprzestrzenił. Niestety wrogowie mieli taką gospodarkę, że bez problemu dosyłali szybko kolejne jednostki.
Nie masz wystarczającej ilości złota. Nie masz wystarczającej ilości.
Chociaż i tak tylko stali i ostrzeliwali moją siedzibę. Co prawda starałem się doprowadzić do nich smoły, ale aż tak blisko nie mogłem tego zrobić. A brakowało naprawdę niewiele, aby ich wszystkich podpalić. Gdy ogień już zaczął znikać, wrogowie rzucili się do mojej siedziby, gdzie miałem ostatnią pułapkę, która niestety za dużo nie zrobiła. Tym samym nieprzyjaciele dostali się do środka i po krótkiej walce dali radę pokonać mojego lorda. Ten zamek wytrzymał zaledwie czternaście minut.
A więc moja sławetna armia ponownie triumfuje, a ty przechodzisz do historii.
Kto by się spodziewał, że jestem najgorszy. Wypada więc ocenić ten zamek. Z perspektywy obrońcy muszę przyznać, że nie jest to dobra warownia. Pomijam oczywiście ten trik z wieżą oblężniczą, to już nie jest wina zamku. Ale ogólnie jest tu za mało miejsca na rozbudowę. I co najgorsze w tego typu zamkach, utrata dolnej części oznacza koniec produkcji żywności. Jednak w porównaniu do poprzedniej mapy, tu miałem więcej miejsca na smolne rowy, a przede wszystkim mogłem robić fosę. Oczywiście gdybym miał dużo kuszników z ruchomymi tarczami, wystarczyłoby upychać całą armię na tych dwóch wieżach i wrogowie mogliby mieć problem z przebiciem się. Szczególnie jeśli porobiłbym tam jakieś pułapki. Jednak niewielka ilość surowców nie pozwala na tak prężny rozwój. Mimo wszystko, jest to ciekawy zamek, który pewnie lepiej by się broniło, gdybym miał większą armię. Więc ostatecznie mogę go ocenić na sześć punktów. A teraz czas na ostatni zamek w tym filmie.
Autorem tej mapy jest mój wierny asystent, miłośnik pikinierów i dobrego trunku, towarzysz Pikinier. Tym razem dwóch graczy musi bronić się przed atakami czterech najeźdźców. Mapa jest kwadratowa, a zamki są dwa. Aczkolwiek są ze sobą połączone, więc obrońcy mogą się skutecznie wspierać. I co dla mnie najistotniejsze, tereny zielone są z tyłu, czyli gospodarka tak szybko nie upadnie. A poza tym można zrobić takie piękne schody, żeby usprawnić transport towarów. W tym meczu moim sojusznikiem był towarzysz, natomiast atakującymi byli Vito, Husarz, Ktul oraz Murasaki.
Twoja popularność spada.
Dobrze się zaczyna. Oczywiście pierwsza rzecz, którą zrobiłem, to wspomniane wcześniej schody.
Twoja popularność rośnie.
Mimo wszystko dużo drzew było też na zewnątrz, więc i tam zbudowałem chatki drwali.
Nie można tutaj tego zbudować, panie.
A z racji, że mam dwieście I Q, zacząłem stawiać domy na krańcach mapy, licząc na to, że nikt ich nie znajdzie. Przynajmniej nie zajmowały mi miejsca w zamku. I w końcu mogłem na spokojnie rozwijać gospodarkę, nie bojąc się, że to będzie pierwszy cel ataku moich wrogów. Oczywiście nie da się powiedzieć, że w samym zamku miałem jakoś dużo miejsca, ale było wystarczające na produkcję chleba i broni.
Twoja...
Ja ogólnie tak casualowo podchodzę do tego, bo liczę na to, że towarzysz mi to wybroni, nie?
O.
Jajco. Ale serio, towarzysz zrobił sobie o wiele więcej miejsca pod rozbudowę, więc musi to wybronić. Tyle dobrego, że po usunięciu kawałku muru dałem radę wcisnąć trzecią kopalnię żelaza. To więcej niż na poprzedniej mapie.
Za mało pracowników, aby ten obiekt.
Oczywiście nie mogłem się równać z moimi przeciwnikami, którzy mogli pozwolić sobie na naprawdę potężną gospodarkę w porównaniu do tego, co my mieliśmy. Czy ja mówiłem, że mam dużo miejsca? Postawiłem pięć warsztatów na krzyż i już nic nie mogłem zrobić. Nie pozostało mi nic innego, jak skupić się na obronie, więc zacząłem robić balisty. A potem przyszedł czas na spam koksowników, ruchomych tarcz, które były dostępne w tej rozgrywce, oraz smolnych rowów przed zamkiem.
Sprzęt oblężniczy. Buduję sprzęt.
Towarzysz okazał się dobrym sojusznikiem, bo pozwolił mi postawić kilka budynków w swojej części zamku. Im bliżej było końca czasu pokoju, tym bardziej uwagę zwracał ofensywny zamek jednego z przeciwników. Tymczasem mój sojusznik postanowił pogrubić fosę przy okazji zakopując moje smolne rowy, więc czym prędzej musiałem usuwać kolejne, żeby i one nie zostały zalane wodą. I w końcu nastąpił ten smutny moment w postaci autozapisu, oznaczającego koniec czasu pokoju.
Zapisywanie.
Ja muszę włączyć stoper. Towarzyszu, szybko tam rekrutuj jeszcze jednostki. Chwilę później ofensywny zamek rzeczywiście przeszedł do ofensywy, co szczerze mówiąc nie było zbyt uczciwe, bo nie mieliśmy jak zniszczyć tych trebuszy. Na szczęście moi widzowie to prawilne mordy i jak się ich o coś poprosi, to zrobią to bez problemu. Chyba że mówimy o łapce w górę pod filmem.
Oszukano mnie.
Jednak od razu pojawił się kolejny problem. Dobra, chyba jednak to był błąd, że pozwoliliśmy na katapulty. I gdy już miał nastąpić wielki ostrzał, zakrzyknąłem. Oficjalnie zarządzam, nie wolno robić katapult. Oficjalnie zarządzam, nie wolno robić katapult. Co prawda trochę kamieni zdążyło dolecieć do mojego zamku, ale na szczęście nic poważnego się nie stało. Bo to nie ma sensu, no zrobicie pięćdziesiąt kata i co my mamy tutaj, patrzeć się na jak teraz mordujecie? Dość szybko załatałem dziury i wszyscy możemy już zapomnieć o tych oszukańczych zasadach. Panowie mogli zająć się klasycznym zakopywaniem fosy. Poza tym pragnę zauważyć, że zdążyli tymi trebuszami dość mocno zniszczyć podgrodzie towarzysza. Niestety panowie upodobali sobie robienie jakichś ofensywnych zamków, które nawet nie miały dobrego zasięgu.
W końcu wrogowie wyruszyli, więc mogłem powitać ich moimi smolnymi rowami, które jak zwykle nie odpaliły się tak jak myślałem, a przy kolejnym podejściu źle kliknąłem i zmarnowałem okazję na spalenie większej liczby żołnierzy. Jednak to i tak było za mało, żeby przebić się przez naszą grubą fosę. Na pewno przeciwnikom nie pomagało atakowanie jeden za drugim zamiast równoczesnego uderzenia, przez co mogliśmy na spokojnie skupić się na obronie każdej części zamku. Co prawda zakopali fosę.
Jadę wieżami.
Atakują pałkarzami, także będzie łatwiutko.
Tymczasem nie minęło nawet pół minuty.
O kurde, jest problem!
Znikąd wyłoniły się wieże oblężnicze, których towarzysz jakoś nie zauważył. I niestety wrodzy żołnierze mogli już wchodzić na mury, więc starałem się podesłać tam moich pikinierów. Rozpoczęła się wielka bitwa na murach towarzyszowego zamku. W końcu i moje jednostki dołączyły do tej zabawy. Niestety kolejna fala wrogich pikinierów nacierała na mury. Uznałem, że trzeba podjąć drastyczne kroki, więc zacząłem robić kopaczy do obrony. Najgorsze, że kolejni wrogowie już szykowali nową armię, więc robisz smolne rowy. Tymczasem kopacze dobiegli do wież oblężniczych i skutecznie przegonili resztę wrogów. Wspólnymi siłami zniszczyliśmy machiny oblężnicze, dzięki czemu towarzysz mógł odbudować swoją obronę. A ja mogłem rekrutować jeszcze więcej pikinierów. Po kilku minutach pojawił się jednak problem.
Ej, czemu mi się kmiecie nie pojawiają?
Niestety dobiliśmy do limitu jednostek, przez co niektórym graczom nie pojawiali się kmiecie przy ognisku. Co prawda wrogowie chcieli temu zaradzić, wysyłając swoje jednostki na śmierć, bo już czekałem z moimi smolnymi rowami, żeby ich wszystkich spalić. Niby trochę się jeszcze z nimi strzelałem, ale bez zakopania fosy i przebicia się przez bramę mogli tak strzelać do... no wiadomo. Po chwili przybiegli pałkarzami, których wystarczyło wystraszyć ogniem. W zasadzie nie rozumiem, czemu uparli się, żeby atakować z dwóch stron, zamiast skupić się na dolnej części. Skończyło się tym, że nieprzyjaciele po prostu opuścili pole bitwy. Kolejne ataki też za bardzo nie wychodziły, więc zrobił się impas. Dlatego z racji, że jesteśmy z towarzyszem miłymi ludźmi, zlitowaliśmy się nad wrogami i wyszliśmy pozbyć się jednego gracza, żeby zwiększyć limit jednostek przypadający na osobę. Co prawda znów pojawił się ofensywny zamek, ale nie stanowił dla mnie zagrożenia. Tymczasem nasze armie weszły na mury, skąd kusznicy mogli spokojnie strzelać przeciwników. Ostatecznie ruszyliśmy w kierunku lorda, podczas gdy czerwony próbował zaatakować nasz zamek.
Jak złamaliście zasady, to przegrywacie, tak?
Nie rozumiem, o co tyle krzyku. Teraz przynajmniej reszta mogła zrobić więcej jednostek. Jak widać, przeciwnicy od razu rzucili się do ataku rycerzami. Tylko że nic z tego nie wyszło. My chcieliśmy wam ułatwić zadanie, no, nie, nie doceniacie. Później przez długie minuty czekaliśmy, aż wrogowie zbiorą odpowiednio duże armie i zdecydują się nas zaatakować. I musieliśmy oglądać eskapadę inżyniera z wrzącym olejem, który chyba chciał nam podpalić wszystkie smolne rowy. Ale niestety umarło mu się przedwcześnie. Ostatecznie ponownie zlitowałem się nad przeciwnikami. Każdy może mieć dziesięć katapult. Oczywiście panowie od razu skorzystali z tej możliwości, ale towarzysz nie próżnował i zaczął robić mur antykatapultowy. W końcu rozpoczęło się oblężenie, więc mogłem znów spalić swoich wrogów. Aczkolwiek nie poszło to po mojej myśli i w zasadzie nic nie osiągnąłem. Skończyło się tym, że musiałem ciągle naprawiać moją wieżę ostrzeliwaną z katapult, ale kamienia miałem dużo. Od dołu też próbowali nas zniszczyć za pomocą katapult. Moim skromnym zdaniem wszyscy powinni właśnie z tamtej strony atakować. Szczególnie, że ta wieża w końcu padła, a ty widzisz szarżującą konnicę.
Jest dziura, idźcie tam.
Wszyscy poza właścicielem rycerzy widzieli dziurę, którą towarzysz zabudował, zanim ktokolwiek zdążył tam wejść. Do tej bitwy postanowił dołączyć się mój drwal, który przyszedł pomordować kilku kuszników, ale ostatecznie padł w boju.
Długi odpoczynek dobrze mi zrobi.
Na koniec jeszcze wystarczyło spalić armię czarnego gracza i w zasadzie znowu udało nam się wybronić. Zdesperowany i wynudzony towarzysz postanowił podpalić swój zamek. Wrogowie mieli pięć minut, żeby nas zabić, ale ten ogień skutecznie im to uniemożliwiał. Żeby jeszcze bardziej ułatwić zadanie przeciwnikom, kazałem towarzyszowi spalić lorda, co ten bez wahania wykonał. Tym samym zostałem sam i atakujący mieli dwie minuty, żeby mnie pokonać. Jednak te resztki katapult nic nie mogły zrobić i mój zamek stał niewzruszony. Gdy została mniej niż minuta, wystawiłem lorda przed zamek. Już bardziej dla śmieszków, bo wrogowie nie mieli jak wygrać. I jeszcze oczywiście musiało zacząć lagować. Ostatecznie pozwoliłem przeciwnikom dobiec do lorda, żeby moi widzowie mogli się cieszyć. I w taki sposób lord został otoczony przez pałkarzy, a po chwili zabity. I to na dziesięć sekund przed końcem czasu. Oczywiście nie traktujmy tej porażki poważnie, zrobiłem to dla śmieszków. Jak widać na ekranie końcowym, obrońcy zabili o wiele więcej jednostek niż atakujący gracze. Pozostało mi już tylko ocenić ten zamek. W zasadzie ciężko się do czegoś przyczepić. No dobra, za ładny może nie jest, ale to dalej zamek. W tej prostocie jest metoda, skoro udało nam się przetrwać. Mamy tu fosę, a także dużo miejsca na zewnątrz, gdzie można było robić smolnerowy. Jak wspominałem wcześniej, gospodarka mogła cały czas się rozwijać, bo tereny zielone były z tyłu, więc wrogom ciężko było zniszczyć nasze budynki. Dzięki temu mogliśmy skutecznie się bronić. A co do pozostałych graczy, mieli w zasadzie tyle samo kamienia i żelaza co obrońcy, więc pod tym względem był zachowany balans. I mimo że mieli więcej miejsca pod rozbudowę, to jakoś nie dało się tego odczuć. To wszystko sprawia, że oceniam ten zamek na osiem punktów. Tak, towarzysz mnie przekupił łapką w górę. Polecam każdemu taką formę łapówki. W każdym razie mam nadzieję, że ten film wam się spodobał, bo to ostatni materiał z tej twierdzy na moim kanale. Pożegnajmy gromkimi brawami tego pana. siódmego listopada powitamy jego młodszego kuzyna wraz ze starą nową twierdzą, którą pewnie nagram na premierę, a może nawet kilka dni wcześniej. Więc zachęcam do subskrypcji, jeśli jeszcze tego nie robicie. A tu macie film z Krzyżowca, w którym walczę z moim widzem przy pomocy botów. Polecam i nie pozdrawiam.